Cześć wszystkim, z tej strony Cerwus, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale ze SnowRunnera. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie kontynuować zwiedzanie radarem terenów zakrytych, których nie udało się odkryć dzięki wieżom obserwacyjnym. I będziemy to robić na mapie Zalane Tereny. Na samym wstępie zachęcam was do subskrypcji, ponieważ 90% osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje mojego kanału nadal, więc serdecznie do tego zapraszam. No a my lecimy już, nie tracąc czasu, bo mamy dzisiaj sporo do roboty. A najważniejsze chyba to chciałbym, aby się udało dokończyć to zadanko, które zaczęliśmy sobie w poprzednim odcinku, mianowicie holowanie Hammera do domu. Był on na takich bagnach, takiej rzece jakby zatopiony tam, tak samotnie siedział na środku rzeki. No to wyciągnęliśmy go i zaprowadzimy go do domu. Mam nadzieję przynajmniej, że będzie calutki i zdrowy. Zdrowy może być akurat średnio, bo tam coś uszkodzone miał chyba. Ale my go mamy tylko do domu zawieźć, a nie wnikać w szczegóły. I teraz tak, teraz jest próba dla Jara, bo nie wiem, jak on sobie tutaj poradzi. Może być ciekawie. W ogóle zastanawiam się też, ile moje paliwa tego, bo powiem tak. Radar już parę razy skanowałem nim i on może mieć naprawdę mało paliwa, a Jar też nie ma go jakoś dużo, bo w zbiorniku zostało mu 40 litrów, a na dachu też to, no ma trochę na dachu akurat, to prawda, na dachu ma troszkę sporo tego paliwa, ale no jednak wiecie, musi na razie z siebie zaopatrzyć, a dopiero później radar, co nie? Bo jak no, pojazd nie będzie działał, to bez sensu, żeby radar miał paliwo, co nie? Więc wiecie, no i zastanawiam się to, czy nam tego paliwa jakoś wystarczy. Jeśli by nie wystarczyło, no to mam nadzieję, że po drodze znajdziemy jakąś stację paliwa, albo chociaż, nie wiem, cysternę zwiadowczą, cysternę z paliwem, no cokolwiek, co ma paliwo po prostu, jakbyśmy znaleźli, to by było super. Dobra, no i tak zagadaliśmy się i przejechaliśmy to. Tak, no w miarę na chillku w sumie. Tam Jar nie był jakoś bardzo... Bardzo się tym bagnem jakoś nie przejął. Dał sobie radę na spokojnie. I tutaj ma jakieś problemy chyba, ale to jest możliwe, że dlatego, że taki wielki bieg dałem, a niepotrzebnie w sumie. Znaczy no w sensie, no był automat, miał trójkę, no i on zamiast sobie biega zrzucić niżej, no to po prostu piłuje na trójce, co nie?
No, trzeba dać sobie niskie plus, no i teraz sobie daję radę świetnie. Tutaj już w miarę ubity teren. Dajemy sobie ten automata. I teraz sobie patrzcie, tutaj boczkiem pociśniemy. Tutaj w prawo jest droga, ale na lewo jest nasza droga. I tu jest taki idealny teren moim zdaniem. Zobaczcie. Zero drzew, zero wszystkiego. Jedyne co to jakieś wyboje, to mnie akurat martwi. I to, że tu jest błoto, to mnie to martwi. Tu sobie dajmy tak do góry bardziej, co nie? Ale tak, żeby się nie wywrócić, bo naprawdę. W poprzednim odcinku zaliczyłem boka, w jeszcze poprzednim odcinku zaliczyłem te dwa boki jarem i mam już serdecznie dosyć jeżdżenia jarem z garażu, bo za dużo razy już boka zaliczyłem tym pojazdem i teraz ja po prostu już jak widzę jakieś większe lub mniejsze przechylenie, tak jak teraz, to już mam zawał, że mi się ten pojazd przewrócił na bok, co nie? Tego bym bardzo nie chciał akurat, bo mogłoby to być dla mnie problematyczne dosyć mocno. Dobra, my tutaj jesteśmy zaraz na znaczniku. Nie wiem, czy to tutaj zrobimy sobie skaner, czy gdzieś dalej jadąc. Ale tutaj w pobliżu gdzieś coś może być. Bo tu jest takie w sumie odludzie mapy już. Nie wiem, czy tu są jakieś transporty, czy nie. No w sumie po tej stronie są... Po tej stronie mapy są trzy bramy przejazdowe, no ale no tędy raczej wydaje mi się, że nikt jakiegoś wielkiego transportu by nie wiózł, no bo no widzicie, jakie tu tereny są. Fajne, w cudzysłowie oczywiście. No w każdym bądź razie ja bym tu nie jechał za bardzo, co nie? Tu jeszcze tak, ciężarówka spoko, ale jakieś takie, nie wiem, naczepy budowlane czy inne takie tego typu pierdoły, to naprawdę byłoby tutaj problematycznie jechać, zwłaszcza, że tam naczepa ma takie podpory wystające w dół, które się bardzo, ale to bardzo lubią zachytywać o różne takie rzeczy. No i to jest bardzo niemiłe właśnie, nie? Czekajcie, bo ja sobie zaraz sam odkryję, nie? Po prostu tu jadąc. Albo nie? Chyba nie miałem tego odkryte. Znaczy w sensie miałem odkryte, o to mi chodziło. Tak to powiem.
Dobra. I podjedziemy sobie teraz jak najdalej się da w górę, żeby tam sobie tego skana zrobić, co nie? Damy sobie niskie plus. I tak, żeby tu wyjechał fajnie, ale on sobie radzi. To jest przecież jar, co nie? To nie ma tu tamto. I teraz tak, bo nie kojarzę za bardzo, jak wielki jest zasięg tego radaru. Więc o, staniemy sobie gdzieś tutaj. To będzie takie idealne miejsce i widokowe, i w ogóle. No i możemy robić z tego skana. Aktywuj radar i radar otwieramy. I zobaczmy, czy jest tutaj coś ciekawego, czy nie bardzo. Czy nie warto to było jechać? Znaczy, no warto, nie warto. I tak sobie sprawdziliśmy, co nie? No i super, nie ma tu nic. <laughs> No i tyle było z tego tutaj zwiedzania mapy, co nie? Tu by pasowało jeszcze przejechać chyba. Dobra, no to teraz tak, teraz się musimy wrócić tutaj po tego Hammera. Dostarczymy go do domu tutaj. Tu sobie zrobimy skana. I tu byśmy sobie zrobili skana jeszcze i to by było na tyle chyba, co nie? I będziemy mieli koniec zwiadu. Będziemy mogli zacząć robić już jakieś zadania. No tak właśnie mi się wydawało, że to na 100% będzie jakaś modyfikacja albo jakieś zadanie. O, zobaczcie, tutaj takie budynki. No aż normalnie nie mogę przejechać. Aż normalnie nie wiem, jakim cudem oni tutaj nie dali jakiejś modyfikacji albo czegoś, co by tutaj mogło być.
I lost it all the other day. Been floating with my head down. Don't know if I'm here to stay. Took pride in a fleeting dream. If I guide lines ever across here, they were twined into little knots. It is possible, I know. It's not too late. Been staring now these days ahead.
You wonder where the time went. On a steady ground away. I fumble for the most part.
No nie wierzę w to po prostu, naprawdę. No już kolejny raz Jar leży na boku. Już siódmy jakiś raz muszę się wracać z powrotem z garażu. Opłaca mi się tu w ogóle wracać? Stąd aż tu jechać? No nie wiem, czy mi się opłaca. Albo w sumie no tędy tak, no jakoś może. No tu modyfikacja jeszcze jest, co nie? Na której zapomniałem. No poczekajcie, tą modyfikację sobie wezmę, ogarnę Loadstarem. Tam też by Loadstarem ogarnął. No i resztę, to tak, to tu jeszcze, no tylko są te dwie modyfikacje na razie. Tutaj skan, tutaj skan. No dobra, to wróćmy się z tego garażu, no co nam pozostaje. Holujemy się już po raz setny chyba. I lecimy. Sobie wyznaczmy trasę jeszcze. Ta aktualna jest, znaczy, no, nieaktualna już właśnie. Nieaktualna jest i tak, tutaj sobie pociśniemy. Tu, no i tu po moją przyczepkę.
If I guide the across here, they were twined into little knots. It is possible, I know it's not too late. If I guide us ever across here, they were twined into little knots. It is possible, I know it's not too late. If I guide us ever across here, they were twined into little knots. It is possible, I know It's not too late.
I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are the solution. You are the solution. Everything I needed. Never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason. The reason why I feel like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, you are.
Dobra, no jesteśmy na miejscu. Chwytamy ten radar i pojedziemy sobie do końca to pozwiedzać, co nie? No i nie wiem, czy mi się uda te dwie modyfikacje do końca zebrać dzisiaj jeszcze, czy już się nie uda. Będziemy myśleć nad tym. Jak będziemy mieć jeszcze czas, to sobie to ogarniemy, jak nie, no to kiedyś tam przy okazji sobie to się zgarnie te dwie modyfikacje i będzie też będzie dobrze. Okej, ja sobie wolę jechać jednak tędy, którędy przyjechałem wcześniej, bo tamta trasa to jest taka konkretnie i to tak bardzo konkretnie wywrotna. Wolę jechać tędy. Tu jest już chyba spokojniej niż tam. Ogólnie mam nadzieję, że więcej tam drogą nie będę musiał jechać i że to jest taka droga, która no już więcej nie zobaczy. Ale no znając życie tak nie będzie, no i tyle w temacie. Dobra, teraz pojedziemy sobie tego Hummera odstawić. Wiadomo. No i przy okazji zrobimy sobie te dwa skany. Jedyny plus tego, że się musieliśmy do garażu wrócić, był taki, że przynajmniej mamy teraz paliwo. Taki jest jedyny plus.
Bo inaczej no... Ogólnie, znaczy nie. Chodzi o to, że pojazd mój, Jar, miałby tego paliwa wystarczająco, no bo zobaczcie, ile on ma zbiorników na dachu jednak. Tylko chodzi o to, że radar mógłby już szwankować lekko, bo mógłby mieć mało paliwa już, nie? Nie jestem pewien, ile jemu potrzeba na jeden skan, ale wydaje mi się, że no nie starczyłoby mu już to prawie chyba. Dobra. Teraz tak, teraz tutaj musimy przejechać przez te bagna znowu, żeby po tego naszego Hummera się dostać. Spróbujmy się to wziąć tak jak bardziej od boku może, co nie? Zobaczmy, czy tutaj jest głębiej, czy płycej, czy jak tutaj to wygląda sytuacja. No, wygląda, że jest tak samo w miarę wszędzie, co nie? No, co się dziwić. Nic dziwnego w sumie raczej. Nawet nie wiem, czy gorzej nie jest. <laughs> Tak szczerze. A może nie, bo mam złe teraz porównanie, bo przed chwilą jechałem na pusto, no więc kompletnie inne odczucia, jeśli o to chodzi, co nie? Dobra, ale tu się fajnie wspina, fajnie się błoto chlapie na wszystkie strony. I teraz tak, teraz tutaj sobie pociśniemy. Wiecie co, tutaj tak bardziej na skosa weźmiemy sobie. No zobaczymy, może będzie łatwiej tędy przejechać tak. Nie wiadomo, może kiedyś będę tą trasą jechał jeszcze raz. Jakimś innym pojazdem, albo co gorsza ciężarówką, mam nadzieję, że nie. Aczkolwiek możliwe, że jednak tak. No, takie mastodon raczej by to nie miał problemów większych, co nie? Znaczy no, mógłby mieć tam jakieś problemy, no ale no nie jakieś gigantyczne chyba, nie? Dobra. Mi się radar lekko zachwycił, znaczy no... Zawisł na kamieniu. Musiałem wyciągarką przyszarpnąć. Ale daliśmy radę. Teraz ciśniemy, już praktycznie koło tego Hummera jesteśmy. Zaraz sobie go dołączamy na wyciągareczkę, no i lecimy z nim do tego domu. No i będziemy chyba wtedy już kończyć odcinek, tak mi się przynajmniej wydaje, bo raczej już dosyć długo to jest. No, te filmiki to chciałbym jednak około 20 minutek nagrywać. Takie idealne są w sam raz, co nie? Nie za długie, nie za krótkie.
You are, you are, you are, you are, you are, you are the solution. You are the solution. You are the solution.
You are the solution. I just wanna look into your eyes. You know you make me feel like I'm alive. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are the solution. You are the solution.
I'm thinking you were made for me. Isn't it my birthday yet? 'Cause I gotta say, you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. 'Cause I got this list of my favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with our bedroom door locked. I like everything that has a cherry on top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one I trust. All the second chances, they are nothing for us. I like it all with the cherry on top. Be one of the things I love. We don't have to move so fast, baby. I will show you how you can catch my vibe. And right here we got so much time looping in the blurry lights. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. 'Cause I got this list of my favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with our bedroom door locked. I like everything that has a cherry on top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one I trust. All the second chances, they are nothing for us. I like it all with the cherry on top. Be one of the things I love. The things I love, the things I love, the things I love, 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 love. The things I love, the things I love. Be one of the things I love. The things I love, the things I love, the things I love, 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 love. The things I love, the things I love. 'Cause I got this list of my favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and
Dobra, no i tu sobie dojeżdżamy do tego miejsca. Wiecie co? Nie, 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 nie. Ja już się nauczyłem, że przez takie miejsca nie przejeżdżam, co nie? My sobie pojedziemy tutaj naokoło. Przed chwilą miałem takie niemiłe spotkanie z drzewami i hammerem. Nie, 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 nie. Ja pierniczę. Dobra, wiecie co, ja zadanie kończę już później. Na następnym odcinku będziemy go kończyć, bo naprawdę cała myśl zaraz tą grą, nie? Dobra, dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Na razie trzymajcie się, cześć.